Witam Was, Paweł Siwilski, AUTOALEX. Pewnie jesteście na moim ogłoszeniu Otomoto odnośnie tego samochodu, który za chwilę pokażę. Jest to Mercedes eee, W dwieście dwanaście z dwa tysiące dziewiątego roku. Tak naprawdę można powiedzieć dziesiąty, bo pierwsza rejestracja jest dopiero w dziesiątym roku, czyli E-klasa trzysta pięćdziesiąt D w wersji e, coupe. E, I tu jest ciekawa e, rzecz taka, że poprzedni właściciel jest od osiemnastego roku, w ogóle samochód jest od osiemnastego roku w Polsce, a kupiony był na aukcji po pierwszym właścicielu w ogóle. E, co jeżeli chodzi o sam samochód? Samochód jest w stu procentach gotowy do jazdy. E, zrobiłem już nim parę kilometrów. E, no i jak to Mercedes, oczywiście rozpływam się w nim. E, dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. E, I nie wiem, czy omówiłem już, że to jest trzylitrowy diesel. Pokażę Wam mniej więcej, jak samochód wygląda w środku. Tak auto wygląda w środku. E, bardzo ciekawą rzeczą jest to, że poprzedni właściciel zapisywał tak naprawdę każdą jedną rzecz, którą robił. Czyli od dwa tysiące osiemnastego roku wszystkie wymiany olejów, skrzyni biegów, silników, filtrów, e, i tak dalej, i tak dalej. Jest to wszystko zapisane ze szczegółami, e, co było robione. A do osiemnastego roku mamy wszystkie faktury z Mercedesa, czyli to, co było robione przy nim i tak dalej. Jest cała historia. Dodatkowo jeszcze mamy czternastostronicowy raport. Ja Wam oczywiście nie bronię wykupienia sobie tego raportu przed przyjazdem, możecie to zrobić. E, To są Wasze pieniążki, ale ten raport czternastostronicowy u mnie mam i z tego raportu wynika, że samochód przede wszystkim ma stuprocentowy właśnie prawdziwy przebieg, a że jest to trzylitrówka, nawet te dwa dwa, na nich to żadnego nie robi wrażenia, prawie trzysta tysięcy kilometrów samochód, tak jak powiedziałem, płynie, jeździ tak jak trzeba. Kolejna sprawa, w tym raporcie też wynika, że była niewielka szkoda na kwotę sześć tysięcy złotych i poprzedni właściciel to mi potwierdził, ponieważ to była jego szkoda, więc tak naprawdę samochód jest, można powiedzieć, że prawie bezwypadkowy. Generalnie, jeżeli szukaliście takiego egzemplarza, wiem, że mam jedną z najtańszych trzylitrówek w Polsce. Aleksandrów Łódzki, Wojska Polskiego sto sześćdziesiąt trzy, AUTOALEX. Do zobaczenia, mam nadzieję, że... Znaczy ja wiem na pewno, że się dogadamy. Wszystkiego dobrego.